Certyfikat kompetencji zawodowych w transporcie drogowym to dokument, który potwierdza, że osoba jest przygotowana do prowadzenia firmy transportowej. Jest on niezbędny dla tych, którzy chcą zajmować się przewozem ludzi lub rzeczy samochodami, autobusami lub ciężarówkami. Aby go zdobyć, trzeba zdać specjalny egzamin, który sprawdza wiedzę z różnych dziedzin, takich jak prawo, rachunkowość, zarządzanie, bezpieczeństwo i ochrona środowiska. Osoba, która ma certyfikat kompetencji zawodowych w transporcie drogowym, musi dbać o to, żeby jej firma działała zgodnie z prawem i umowami z klientami. Musi też nadzorować swoich pracowników i pojazdy, a także odpowiadać za wszelkie błędy lub uchybienia. Certyfikat kompetencji zawodowych jest dokumentem, który potwierdza, że jego właściciel posiada kwalifikacje i wiedzę niezbędną do prowadzenia działalności gospodarczej w zakresie transportu drogowego osób lub rzeczy. Aby uzyskać taki certyfikat, trzeba zdać egzamin państwowy, który jest przeprowadzany przez Instytut Transportu Samochodowego. Przepisy mówią, że w każdym przedsiębiorstwie transportowym przynajmniej jedna z osób fizycznych zarządzających transportem drogowym musi posiadać certyfikat kompetencji zawodowych. Dopiero wtedy możliwe jest uzyskanie licencji na transport lub licencji spedycyjnej, które uprawniają do wykonania zawodu przewoźnika drogowego. Osoba zarządzająca transportem to specjalista, który pozostaje odpowiedzialny za szereg działań związanych z organizacją przewozów, przydzielaniem pracy oraz nadzorowaniem podwładnych. Osoba ta musi spełniać warunki tzw. dobrej reputacji, co oznacza, że nie ma na swoim koncie wyroków skazujących lub sankcji za popełnienie poważnych naruszeń w następujących dziedzinach: prawo handlowe, prawo upadłościowe, płace i warunki zatrudnienia w zawodzie, prawo o ruchu drogowym, odpowiedzialność zawodowa, handel ludźmi lub narkotykami.
Osoba zarządzająca transportem nie musi być pracownikiem przedsiębiorstwa transportowego. Może być to osoba zatrudniona na podstawie umowy o pracę lub umowy cywilnoprawnej albo osoba prowadząca działalność gospodarczą na własny rachunek. Ważne jest jednak, aby ta osoba była stale związana z przedsiębiorstwem transportowym i miała faktyczną możliwość kierowania transportem. Nie można więc użyczać certyfikatu kompetencji zawodowych osobom trzecim bez rzeczywistego nadzoru nad transportem. Osoba zarządzająca transportem ponosi odpowiedzialność za wykroczenia popełnione przez przedsiębiorstwo transportowe lub jego pracowników. W zależności od rodzaju i częstotliwości naruszeń osoba ta może stracić dobrą reputację i tym samym certyfikat kompetencji zawodowych. W takim przypadku przedsiębiorstwo transportowe musi wyznaczyć inną osobę posiadającą certyfikat kompetencji zawodowych do zarządzania transportem. Podsumowując, certyfikat kompetencji zawodowych jest niezbędny dla każdego przedsiębiorcy chcącego prowadzić działalność w zakresie transportu drogowego. Osoba posiadająca taki certyfikat musi zarządzać transportem w sposób profesjonalny i zgodny z prawem. Osoba ta musi także dbać o swoją dobrą reputację i unikać poważnych naruszeń. Dziękuję za uwagę i zapraszam do obejrzenia moich innych materiałów. Jeżeli podoba Ci się kanał, to subskrybuj lub polub mój profil na Facebooku.